Cześć, witam Was na kanale.
Cześć.
Jak widzicie, z Tomkiem, ale innym Tomkiem. Dostałem zaproszenie na niesamowitą wodę i tą niesamowitą wodę chcemy Wam dzisiaj pokazać. Stara łupinka, łódź, bez echosondy, bez wielkiej ilości sprzętu, niewielkie jezioro w lesie, zarośnięte o maksymalnej głębokości 1 metra, a średniej 70 cm, mi tu Tomasz mówi. I co najważniejsze, ze szczupakami. Dzisiaj ma być pasja, ma być niesamowite wędkarstwo i mają być ryby, które biorą przynęty z powierzchni, bo na takie przynęty się dzisiaj głównie nastawiamy. Więc jeżeli macie ochotę oglądnąć nas w akcji, jak za dawnych lat, bez wielkiej łodzi, bez elektroniki, z wędką i z małą garstką przynęt, to Was na ten film zapraszamy. Widzicie ten klimat? Niesamowity. Tomek mówi, że jeszcze mamy dobrą godzinę, bo jesteśmy spóźnieni. Poranne żerowanie nam już umkło. Mamy godzinę 10, od 11 podobno znowu zaczną brać, ale jest prześlicznie. Woda jest kryształowa, kryształowa, więc te ryby na pewno będą ostrożne i na pewno będą brać z dalekiego dystansu. Jest bardzo płytko, jest masa pięknej roślinności, moczarka, takie, jak ja to mówię, kaktusiki. No jest rewelacyjnie. Aby ryby dopisały i oglądajcie te piękne wyskoki i te piękne brania z powierzchni. No dobra, zaczynamy. Tomek założył czerwoną, taką marchewkową, a ja klasyk, moja chyba najlepsza żaba, biała, biała i u góry seledyn. I zaczynamy od tej żaby, chcemy mocno, agresywnie hamulec. No może trochę popuszczę, żeby jednak te ryby za dużo nie mogły odejść. I chcemy dla Was złowić tą pierwszą rybę na żabę. Tomek mówi, że on cały czas żaba. Ja z pewnością się wyłamię, bo ja będę chciał spróbować Wall the Doga, ja będę chciał spróbować offseta, może zwykłą gumę, ale żaba dla tych brań, dla tych wyskoków. Na dzień dobry idzie żaba.
Mieliśmy się spotkać z pierwszą rybą, ale na razie żadnej pierwszej ryby nie było. Tomek cały czas mi mówi, że na pewno, na pewno są tu szczupaki, ale dzisiejszy dzień tego nie pokazuje. Mimo starań z żabką, mimo starań moich później z offsetem, nie mieliśmy jeszcze żadnej ryby na haku. To pokazuje, że to nie jest tak, że się przypłynie, wypłynie i nagle się łowi. Oczywiście cały czas liczymy na okienko i na rozpoczęcie żerowania. Trzymajcie kciuki, bo tylko z waszymi kciukami ona rusza. O! To nie było ziele. O. Takie zakamarki to ja lubię. Słuchajcie, stanęliśmy teraz na takim trochę głębszym miejscu. Są same kaktusy, jest troszeczkę wody. Oczywiście teraz jest tej wody, bo Tomek mi mówi, że jeszcze tydzień, dwa temu, bo mamy późną jesień już, to roślinność była do samego wierzchu i naprawdę latem to tutaj nie można podać przynęty, z racji tego, że właśnie już jest późna jesień i to wszystko zaczyna gnić, to jakby ta woda się tu pokazała nad tymi kaktusami, ale tu jest naprawdę głęboko, jest naprawdę dobry metr do dna i tutaj można się spodziewać, myślę, że grubej ryby, a przede wszystkim można połowić normalną przynętą, dlatego ja postanowiłem sobie na chwilę, bez obciążenia, z samymi dwoma kotwicami założyć czerwonego 18-centymetrowego longinusa. No i patrzymy, czy może coś klasycznie. Jest! Mała rybka. Mała rybka, ale jest pierwszy. No niestety na zwykłą gumę, bo 18 longinus i to taka niewielka rybka. No ale już nic wam nie pokazujemy. Godzinę kolejną rzucałem. I co mam wam pokazać? No, <laughs> rodzynek. Ale jest. Nie powierzchniowo, nie na żabę, rodzynek. Wiesz, jakie było zdarzenie? Błysło mi coś za gumą. Dwa razy przyspieszyłem, spauzowałem i przydusił.
I uderzenie.
Tak jakby koło niej się wywinął. No ale przynęta większa od ryby.
Miejmy nadzieję, że nam otworzyła wodę.
Tak.
Także super.
Jest pierwsza. Ale ładny jest, nie?
Tak, tak.
Kurde, taki brązowo-miedziany, nie wiem. No piękny. Nieduży, ale piękny. Jest pierwszy. Niewymiarowa rybka. Taka pod 50. Puszczamy. No.
Popłynął. Widziałeś? Wzięle i nie ma ryby.
Nie ma, no.
I nie ma ryby, nie? Słuchajcie, ryby to nie wszystko, no nie biorą. Podobno przynoszę pecha, być może, że jest to prawda. Nie biorą jeden mały szczupaczek, jak widzieliście, także no nie możemy na razie wam pokazać tych powierzchniowych brań i tych pięknych szczupaków, które tu żyją, ale stwierdziliśmy, jak one nie chcą jeść, to my będziemy jeść. No zobaczcie, to jest wędkarstwo. Jest kucheneczka, jest patelka, idzie cebulka na to, idzie na to kiełbasa z dzika. Pichcimy, jemy. Delektujemy się tym wszystkim. No i zobaczcie to, najlepsze jadło.
Tak jest. Nic więcej nie trzeba.
Dziczek. Wypływamy, wypływamy na drugą turę. Pierwsza nie była dla nas szczęśliwa. Zrobiło się fajnie, pochmurno. Brzuszki są pełne, więc może teraz szczęście się do nas uśmiechnie i teraz zobaczycie te piękne ryby, a my je poczujemy i poholujemy. Próbujemy.
Nie no, bardzo fajnie chodzi właśnie.
No. O, takie wizji teraz, czarne. Czarne z takim pomarańczem.
Ale fajnie, że ma różne ten, nie idzie czasami raz, dwa razy w prawo, tylko raz za razem lewo, prawo, nie?
Nie, on tak idzie, lewo, prawo, lewo, prawo.
Tak, raz za razem.
Cały czas wężowato, nie?
No.
Wall the dog, mówią na te przynęty, wall the dog.
Tu popper też by się mógł sprawdzić, nie?
Tak, tylko że wiesz co, ja ogólnie mniej szczupaków mi zawsze wychodziło do popera, tak jakby go mniej lubiły. To jest taki powierzchniowy jerk, bym powiedział, widzisz, nie? To jest taki powierzchniowy jerk, taki jerk, który idzie po wierzchu. Nie? Ostatnia deska ratunku, jak to mówią. A, mam tu tego świniaka, bardzo ciekawa przynęta, wiesz?
Mhm. Idzie go powierzchniowo jakoś pociągnąć?
Tak, może właśnie go wezmę. On jest antyzaczepowy, w ogóle ziela nie chwyta. Masz dwa haki, tu i tu, widzisz, hak jest? Zobacz, jak ten świniak chodzi. Ja nie wiem, czy nie pociągnąć go na multiku, ale dobra, patrz. Oczywiście on musi zatonąć. Chwilę trzeba mu dać, żeby napiło się.
No, wiem, o co chodzi.
Stracił powietrze. No, chyba będę musiał mu tego zmienić kij. Widzisz, ona tak...
Mhm. Fajne pauzy może mieć, nie?
No, ale to akurat ta jest trochę głębsza.
Nie?
Mały, mały, mały.
Ale podbieram.
Ale wychodzą po prostu, wiesz, pomału. Widzieliśmy dwa spławy w końcu, dwa spławy.
Jest ładna mała rybka. <laughs> Druga. Czyżbyśmy zakończyli ten dzień dwoma rybami?
<laughs> Nie, to się dopiero zaczyna.
Co? Nie, dopiero się zaczyna. No słuchajcie, jesteśmy no po tym obiedzie, to nie pokazywałem wam nic, bo co będziemy nagrywać, ale to jest kolejne 2 godziny rzucania i to jest kolejna taka sama mała rybka, zobacz. Piękna jest.
Ale zaczęło coś się ruszać na wodzie, nie?
Tak, wyjdzieliśmy przed chwilą, dosłownie w paru sekundach dwa spławy. Masz ten szczypce?
Tak.
No poproszę. O, zobaczcie. Ale jest prześliczny. No zobaczcie sami, że jest prześliczny. No idź. Idź, maluszku. I już go nie ma.
Nie.
Widziałeś, nie? To jest piękne, nie?
<laughs> Tak, tak. Zszedł dosłownie pod łódkę i już go nie widzimy.
Mhm. No i co? Męczę się wszystkim i znowu longinus. No widzisz, no. Męczę się różnymi przynętami. No ale zaraz liczymy na tą żabkę. No liczymy na tą żabkę, że ona zaraz
Coś tam...
pokaże nam te piękne brania powierzchniowe i zaraz te duże ryby wyjdą.
Tak, ale coś się dzieje, zaczyna się tam ruszać na wodzie, nie?
No jak te ryby nie wyjdą, widzicie, z tego dna, tak naprawdę nie widzimy nic. Ta woda jest jakby martwa, pusta. One tak mocno siedzą w tym zielu i tak są skumulowane. Jak one nie wychylą noska, nie wyjdą z chęci czegoś zjedzenia, ale fajne tu te doły, nie?
Fajne doły. I tu z tych dołów wyszedł ten szczupak, nie?
To nie ma szans, żeby coś wzięło. To nie musiał być ten sam, chociaż to mógł być ten sam, co się spławił.
Tak, tak, ale z tych dołów wyszedł.
Powiedziałbym, że coś większego może się spławiło, ale
No też, tak jak po wodzie, to to...
to po wodzie było dużo większe. Bardziej bym powiedział, że do tego szczupaczka. <laughs> No ale próbujemy. O, poprawimy, żeby to było czysto.
O!
Ty, co to było?
Widziałeś?
Trącenie miałem takie, jak o ziele.
To jaki wir! Co ty?
Ja widziałem ten wir.
To jaki wir? To duża ryba była.
Tak jakbym o ziele zahaczył, czułem, wiesz?
To była duża ryba.
A ja widziałem potem ten wir, mówię, tak wiesz, nawet tak z automatu lekko pociągnąłem, nie?
To była duża ryba, bo ten wir naprawdę był duży, nie?
Oj, nas tu robią w ciula, widzicie dzisiaj. Robią nas w ciula. Za godzinę chyba będzie ciemno, może za pół. I słuchajcie, nie wrzucałbym wam tego filmu, żeby was nie zmęczyć tymi dwoma małymi szczupaczkami. No bo nie ma czym się chwalić, ale czy wędkarstwo polega na tym, żeby się chwalić? Czy wędkarstwo polega na tym, żeby łowić duże ryby i tylko duże ryby i w wielkich ilościach?
Pewnie tak, ale polskie realia są inne i w ryby też uczą pokory. I dzisiejszy film jest po to, żeby wam pokazać, że nawet Tomek, który mnie zaprosił na super łowisko z wieloma szczupakami, na którym łowił wielkie ilości ryb i miał piękne, spektakularne brania, takie łowisko też ma prawo się wyłączyć, takie łowisko też ma prawo nie dać ryb i dzisiaj one nie brały. Dzisiaj Tomuś nie miał żadnej ryby.
To jest ten dzień, dokładnie.
Ja złowiłem dwa małe szczupaczki i to jest piękne, że mimo tego bezrybia, mimo tego, że te ryby nie chcą, my się na nie nie denerwujemy, my nie jesteśmy źli na to łowisko. Było miło, było sympatycznie, nagadaliśmy się o wszystkim. I to i tak jest niesamowite i fajne, to takie wędkarstwo niby bez ryb, bo wiemy, że za chwilę z wami skończę rozmowę i może zrobię ten jeden, jedyny rzut i może wezmę i złowię metra. To jest właśnie ta nieprzewidywalność, jest fajna i trzeba umieć się podnieść i trzeba też przeżyć takie porażki. Takie porażki też mam zamiar wam puszczać i nagrywać.
Dokładnie. Tak jakby to był pierwszy dzisiaj dzień, jakbyśmy jutro mieli czas, to mimo wszystko byśmy wypłynęli, nawet po tym dniu dzisiejszym, nie? Więc tu o to to chodzi, a nie o...
Dokładnie. Żeby próbować, a nie zawsze jest kolorowo. I ja nie będę wam sklejał z 10 dni jednego filmu i nie będę się chwalił, że nałowiłem ich miliony. Po prostu nieraz się ich nie nałowi.
Dokładnie.
Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. I co? A my się jeszcze widzimy tu w grudniu, bo mamy tu rachunki do wyrównania.
Nie odpuścimy.
Trzymadełka.
Na razie. Pozdrawiamy.